Witajcie, kochani. Ja przychodzę dzisiaj z filmikiem, w którym chciałbym porozmawiać o tym, co, co jest dla mnie ważne w życiu, czego poszukuję. Chciałbym też powiedzieć trochę o twórczości, o tworzeniu, przynajmniej tak jak ja ją widzę. Chciałbym też zastanowić się, co jest w ogóle nazywane tworzeniem, twórczością, czym jest sztuka, czym jest, jak w ogóle i, i czy jest człowiek w stanie odnaleźć sens życia i żyć pełnią życia i piękniej. Bo dla mnie jest to dosyć ważne. Ja staram się szukać właśnie e, takich rozwiązań, takich dróg, żeby moje życie stawało się coraz bardziej spełnione, coraz piękniejsze i coraz ciekawsze. E, Jedną, e, jedną z dróg do, do tego, chociaż nie wydaje mi się, żeby na razie było, było to całkowite spełnienie mojej osoby, ale jedną z dróg do tego, żeby moje życie takie się stawało. <clears throat> I tak, i zaznaczam jeszcze raz, że to, to jest rodzaj takich poszukiwań, poszukiwań po prostu takiego lepszego, ciekawszego życia. Jest to, że, że staram się trochę pisać wierszy w moim życiu, żeby oderwać się trochę od tej naszej powszechnej, powszedniej codzienności, od tych takich przyziemnych, powiedzmy sobie, spraw, od tej także nijakości czy, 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 czy szarości naszej egzystencji. Jest to swego rodzaju, no, wierzę i mam nadzieję, transcendencja, przekraczanie właśnie, transcendencja swego rodzaju, przekraczanie tego, co, co, co jest właśnie taką codziennością. Pierwszym wierszem, który chciałbym dzisiaj przeczytać, Będzie wiersz e, związany z, z życiem jako takim. Tak ja go, tak ja go jako, jako twórca jego twórca, no w cudzysłowie może pewnym twórca, bo to dosyć dumnie brzmi, bo nie czuję się aż twórcą może, ale jako autor tego wiersza powiedzmy, ja jako autor tak postrzegam, jako po prostu wiersz o życiu. Więc pierwszy wiersz, pierwszy wiersz wam przeczytam. Zapatrzony w miejsca, których nie poznaję, choć je przeczuwam, idę. Wszystkie przestrzenie się zatrzymują. Gdzieś daleko widzę dobre dni. Miejsca z przyszłego czasu, które już teraz do mnie się zbliżają. Jakby ze mną zbiec się chciały już w dzisiejszych objęciach. Są tak blisko, że żyją tak nagle, jakby już bez czasu się działy. Czy są przyszłością moją, która tęskni do swojego wędrowca? Jak najbliższa, a oddalona osoba? Drugi wiersz jest związany z przemijaniem, z dojrzewaniem, przemijaniem. Więc jesteś, więc jesteś, szepnęły drzewa, a on obejmuje ich pnie. Wtula się w liście, a one patrzą na niego, jak w teraźniejszym śnie. Kochają go. Już wtedy, już wtedy wiedziały, że ten chłopiec samotny kiedyś stanie się mężczyzną. W swej przyszłości stanie tu z nimi, jak w teraźniejszym śnie.
Ich czułość do niego jest jak czułość rodzica, a on to wie i boi się, że czułość ta może przeminąć, jak w teraźniejszym śnie. Dobrze, to jest drugi wiersz, który napisałem. Teraz trzeci wiersz. Trzeci wiersz można powiedzieć, że ja go postrzegam jako, jako swego rodzaju opis tęsknoty za platoniczną miłością, za po prostu miłością, może do kobiety właśnie, może do jakiejś takiej drugiej połówki, czy, czy alter ego. Chodź, szepnę ci do ucha moje zapomniane myśli, wszystkie skojarzenia, tamte samotne nastroje. Opowiem o uczuciach porozdzieranych nieskończoną walką, o bólu, co sam bezustannie już kona, bo obiekt jego umarł w przeszłej nieskończoności. Opowiem też o tobie, wyśnionej nieobecnej, mimo to o twojej użyczonej mi, zaledwie uchwytnej nadziei, o pustce zamiast drogi, o demonach zamiast przyjaciela. I wtedy wejdziemy, zobaczysz świat ukryty, ciszą będzie mówiony. Wezmę cię za rękę i poczujesz go jak nowe życie w całej sobie. Czwarty wiersz jest związany, jest rozmową, można powiedzieć, z Bogiem. Jest próbą nawiązania kontaktu z Nim.
Jest doświadczaniem rzeczywistości przeze mnie. Okej. Jak to się dzieje, o życie, że żyjesz we mnie, lecz mnie tu z tobą nie ma? Jak to możliwe, że żyjesz poprzeze mnie tak, iż zostawiasz mnie cieniem? Cieniem bez życia, choć ty jesteś we mnie. Jak uciec od ciebie, by siebie odnaleźć? W uczuć spokoju czy natchnionym szale? Życie bez znaku życia. Pozostawiłeś mnie w tak odległej dali, że widzę siebie tylko w urwanych pragnieniach. Pozostawiłeś samego bez siebie. Zatem kto pragnie? Nie wiem. Ta dal, która tak blisko, że w pustkę zamienia wszystko? Dal, która chce być mną w tobie? Ja pytam, ty milczysz. Taka jest moja rozmowa z Bogiem. Tak jak mówiłem, wiersze te są próbą, próbą dochodzenia do tej kreatywnej, takiej piękniejszej, ciekawszej warstwy rzeczywistości. Próbą odkrywania jej, drogi do niej. Dlatego, że ja cały czas mam poczucie, że życie, którym żyję, nie jest, nie jest takie, jakie bym chciał, by było. Nie jest właśnie takie pełne, tak ciekawe, jakby mogło być, tak twórcze, inspirujące. Takiego właśnie życia szukam. Wiersze te są tym poszukiwaniem. Są jedną z metod, dróg, które byłem w stanie w jakimś stopniu, jestem w stanie w jakimś stopniu odnaleźć. Natomiast wierszy tych na razie nie stworzyłem dużo. Te, które Państwu dzisiaj przeczytałem, wydają mi się jednymi z takich, które są, są lepsze w moim odczuciu, czy bardziej godne uwagi. Nieraz się w ogóle zastanawiałem, jak, jak właśnie żyć ciekawiej i piękniej. Jak to można robić, tak? Człowiek ma, człowiek ma wolę, serce, rozum. Może ich oczywiście używać, ale musi ich używać tak, znaczy nie wiem, czy musi, ale wydaje mi się, że jako poszukiwacz mogę tak stwierdzić, że wydaje mi się, że powinien przekraczać te takie schematyczne zachowania swoje, reakcje. Nie żyć tylko tym, co, co powszednie, co płytkie, co albo bez znaczenia, albo mające znaczenie jedynie dla przetrwania materialnego ciała naszego, naszego fizyczne, fizycznego bytu. Więc wydaje mi się, że <clears throat> Że jesteśmy w stanie to zrobić jako ludzie, natomiast, natomiast e, cały czas nie wiem do końca, jak to, jak robić, jak odkrywać te ciekawsze warstwy rzeczywistości, te tajemnicze, ukryte. E, na dodatek uosabiać je w swoim życiu, uosabiać je w swoim zachowaniu, w swoich reakcjach, w swoim myśleniu i po prostu e, nimi żyć, tymi warstwami ukrytymi. Cały czas nie wiem, gdzie one są i staram się do nich dojść, dążę do nich. Mam nadzieję, że trochę Państwu dzisiaj przybliża, przybliżyłem to, do czego dążę, to do, do czego, czego szukam, przedstawiając między innymi kilka myśli na ten temat i kilka z moich wierszy. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Nadal będziemy rozmawiać o tych tematach właśnie, jak żyć piękniej, ciekawiej, bardziej inspirująco i w sposób bardziej spełniony. Pozdrawiam Państwa bardzo ciepło i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia.